Jeszcze na sam starcie chciałem wspomnieć o konkursie, który trwa i jest ono pięćdziesiąt złotych PaySafeCard, więc jeżeli Ciebie to interesuje, to wystarczy, że zasubskrybujesz właśnie ten kanał, dasz lajka yy, i tyle, słuchajcie. Yy, właśnie takie są yy, warunki tego konkursu. A słuchajcie, yy, aha, jeszcze mega, słuchajcie, mega ważna rzecz, słuchajcie, nie piszcie mi, że to scam. Nie, słuchajcie, po prostu chcę was zachęcić do subskrybowania tego kanału. Słuchajcie, yy, tak. <clears throat> I tyle, tak. Jeszcze chcę was y, zachęcić też, żebyście y, wpadli na mój drugi kanał. No i, i co, widzę, że jakieś y, y, parę osób też jest y, z tamtego kanału. I co? Y, dobra, ja już nie przedłużam. Aha, i kiedy wyniki, słuchajcie, wyniki odbędą się, słuchajcie, na live'ie. Słuchajcie, yy, a podam, kiedy będzie live, bo jeszcze, słuchajcie, nie wiem. Myślę, że on będzie za już niedługo, myślę, że za jeden dzień, słuchajcie, może za dwa, maksymalnie, słuchajcie, za trzy. I co? Yy, właśnie podam, kiedy będzie ten live w, następ, w następnym odcinku i co? Nie przedłużając, yy, elo.